Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkie kobiety, tym razem kobiety, na czytanie z kart Tarota. Intencja jest to karta ostrzeżenie na miesiąc sierpień dla Was. Na jakich mężczyzn powinnyście uważać w miesiącu sierpniu? Macie trzy karty Tarota do wyboru. Karta numer jeden, karta numer dwa lub karta numer trzy. Wybierzcie, drogie kobiety, intuicyjnie jedną z tych trzech kart. Weźcie głęboki oddech, zastanówcie się, być może wypowiedzcie intencję na głos, na kogo powinnam uważać, proszę o podpowiedź i być może usłyszycie lub automatycznie wybierzecie dobrą kartę. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie materiał, zastopujcie filmik, odtwórzcie ponownie, gdy będziecie gotowe na przekaz. Karta numer jeden. Król Różdżek. Mężczyzna przedsiębiorczy, urodzony lider, pomysłowy. Jest to mężczyzna z ogromnym sukcesem finansowym, kreator, wizjoner, ponadczasowy, bardzo stylowo ubrany, wyróżniający się z tłumu. Mężczyzna z trygonu ognia, może to być baran, lew, strzelec. Nadmiernie ambitny. Jest to człowiek, który raczej nie współczuje. Jest to mężczyzna o wybuchowych emocjach. Uważajcie, moje drogie. Lew, baran, strzelec. Uwaga na te osoby. Karta numer dwa. Piątka mieczy. Mężczyzna konfliktowy, niesprawiedliwy, młodszy, przed trzydziestym rokiem życia. Blondyn. Zwróć uwagę na jego włosy. Czy ta karta ci coś mówi? Mężczyzna narzekający. Mężczyzna mający poczucie wiecznej straty. Mężczyzna wieczny student. Mężczyzna wiecznie zmieniający pracę. Mężczyzna, który musi zwiększać pewność siebie. Mężczyzna niedowartościowany. Człowiek, który odnosi przymusowe zwycięstwa. Co wam tu mówi, moje kochane? Jest to oszust, jest to manipulant, jest to taki strateg, któremu nie do końca wychodzi. Osoba wpędzająca w poczucie winy, mająca wieczną urazę, żal. Niby pragnie pokoju, ale tak naprawdę dąży do kłótni. Uwaga na ryby, na barana oraz na lwa. Tutaj uważajcie. Przechodzimy do karty numer trzy. Diabeł. Oszust, koziorożec, przede wszystkim karta diabła symbolizuje koziorożca, ale może to być również wodnik oraz waga. Tutaj uwaga, zwłaszcza na mężczyzn powyżej czterdziestego roku życia. Mężczyzn, którzy czują się i wyglądają młodziej niż faktyczny, właściwy ich wiek. Uwaga na osoby robiące błyskawiczną karierę. Dzieci, które dostają bardzo dużo pieniędzy od rodziców.
Ostrzeżenie słyszymy. Także uwaga, jest to osoba inteligentna, logiczna, może też mieć problemy z prawem. Osoba mająca problemy w przeszłości mogła mieć problemy z prawem. Osoba pełna pychy, manipulant, Popisy, popisuje się swoją inteligencją oraz poczuciem humoru. Człowiek irracjonalny, jego żarty rozumie tylko jego wybrane otoczenie. Unikaj takiego człowieka w miesiącu sierpniu. Dziękuję Wam, kochane kobietki. Ściskam buziaki, uściski. Uważajcie na te znaki. Pozdrawiam.